Ale będzie dzisiaj niespotykany temat, panie Michale.
Tak, dzisiaj będą plecaczki.
Ale takie nie znowu, żeby nie było plecaki za pięćset złotych i afera.
Nie, to będą plecaki za sto trzydzieści złotych, dwieście dwadzieścia złotych, bardzo dobre ceny.
Zobaczymy generalnie dzisiaj plecaki Krossa.
Tak jest, w limitowanych edycjach, bo to są, proszę ja Was, wersje Tokio.
Wersja Tokio, która głównie jest limitowana dlatego, że ma kolory, które zdaniem Krossa są inspirowane nadciągającymi Igrzyskami Olimpijskimi w Tokio. Plecaczki, które tutaj dzisiaj mamy, to plecaczki, powiedziałbym, o dość kompaktowych wymiarach, bo nadają się tak na jeden dzień na szlaku, bym powiedział.
Tak jest. Mamy tutaj dwa modele. Pierwszy z nich to jest Desert pięć. W zasadzie to pokrowiec na bukłak, ja tak nazywam tego typu małe plecaki, bo one naprawdę oprócz bukłaka dużo nie pomieszczą.
Ale takie podstawowe klucze, dętki
Tak, jest jakaś mała kieszonka, znaczy mała, ona jest w sumie dość spora, jest małe tu dojście do niej, ale ona schodzi aż do samego dołu. Jest mocowanie pod lampkę, taka sprytna szlufka z odblaskiem. Mamy wieszak na bukłak, na rzepkę. Jest mocowanie do jakichś tam kluczy, podstawowa przegródka na batony, drobnice, no i kieszeń na gumie z pod bukłak. Wyjście na rułę mamy tutaj z tyłu.
i są mocowanie do, jest mocowanie do rurek na szelkach.
Ta, tak jest, tutaj możemy sobie rureczkę przeprowadzić, żeby ona była zawsze tutaj. Podstawowa regulacja, gwizdek, co jest w ogóle jakimś ostatnio modą w wszelkich outdoorowych plecakach, musi być gwizdek.
Tak. Tak, tak się poskładało.
Mamy logo Krossa, podstawowa wentylacja.
Wentylowane plecy są.
Plecak jest wyceniony na sto trzydzieści złotych, więc to jest moim zdaniem naprawdę niedużo. Podstawowy bukłak nawet w Decathlonie kupicie za czterdzieści złotych.
Tak, bo trzeba zaznaczyć, że bukłaka w zestawie nie ma, musicie sobie go dokupić, ale faktycznie pasują takie podstawowe, uniwersalne.
Dokładnie, więc za około sto pięćdziesiąt złotych macie fajną opcję na nawadnianie się i przewożenie podstawowych rzeczy.
Plusem jest to, że jest, bukłak jest w środku odseparowany, więc na przykład jak sobie wrzucicie do głównej komory plecaka na przykład klucze do roweru, to nie będą wam cięły bukłaka.
To nie będzie tak. Dokładnie, dokładnie. Tym bardziej też, że sam bukłak lubi się przypocić, więc czasem fajnie, jak to jest jednak odseparowane, żeby nie zamokły na przykład ciuchy, które macie w osobnej przegródce.
To jest dość ważne. Tak. Bo na przykład sobie źle dopięliście rurkę do bukłaka i wam się leje woda po plecaku.
Tak jest. Kolejna opcja to jest plecak z serii Tokio, czyli inspirowany kolorami nadchodzących igrzysk. I to jest już plecak bardziej zaawansowany. Pojawia nam się uchwyt na kask, na takich fajnych gumkach z boku siatka. Też jest ten sam patent, który mieliśmy tam. Tutaj zakładam, że będzie rain cover, dokładnie.
Tak jest. No cóż, klasyczny.
Mamy podstawowy zaciągany w, w fajnym oczojebnym kolorku, żeby, żeby poprawić bezpieczeństwo.
Co jeszcze? Troków jako takich nie ma. Jest pętelka, żeby nam go w razie czego nie zwiało, więc przypinamy go najpierw do tego, a później zahaczamy na plecak. Wtedy nawet jak jakiś podmuch wiatru się zdarzy, to nie będziemy go szukać dwadzieścia metrów dalej. Pojawia się znowu u góry kieszonka.
Głęboka.
Głęboka na telefon, to jest idealna kieszonka, bo jest na wierzchu. Fajnie, że schodzi to do samego dołu. Coraz więcej producentów stosuje ten patent, żeby plecak się nie odpinał do połowy, tylko żeby się odpinał do samego dołu. Przegródki na pompki, yy, nierozciągliwe, tak, ale są dosyć głębokie, więc myślę, że ona wejdzie tu w całości.
Nierozciągliwe, co warto wziąć pod uwagę. Pompka, nabój, wejdzie. Tak, to fakt.
Yy, znowu yy, przegródka na, znaczy przegródka, mocowanie do kluczy, przegródka przeźroczysta i z tyłu powinniśmy mieć dużą kieszeń na, yy, na bukłak.
Bukłak.
Tu jest jeszcze coś małego.
Jest wieszak do bukłaka, na pewno.
Tak, aha, a bukłak, słuchajcie, w ogóle jest śmieszne, bo on jest, jego się wsuwa, tak.
Jego się wsuwa. Jest w zestawie, co więcej.
Jest w zestawie, podejrzewam, że to będzie jakiś bukłak firmy Source na przykład. Często oni robią y, bukłaki dla tego typu producentów.
Myślę, że Kross sobie z tym mógł taniej poradzić niż z firmy Source.
Całkiem możliwe. Nie jest to niczym tutaj y, brandowane.
No jest dość cienki.
Jest cienki, ale jest silikonowy, to jest plus. To nie jest taka chamska guma. Możemy zobaczyć, czy daje z niego.
Tak.
Nie daje z niego.
Nie daje z niego, czyli to jest chociaż, chociaż tyle.
Nie. Czyli jakościowo jest szansa, że jest całkiem dobry. Yy, tak, to jest na pewno Source. Teraz już poznaję po ustniku. Zaraz chyba nawet mam tutaj gdzieś yy, bukłaki z Source'a, pokażę wam same ustniki.
Czyli Kross nie przeoszczędził.
Yy, to jest bardzo dobry bukłak, szczerze powiedziawszy, bo, bo Source robi całkiem fajne te akcesoria, ale jeszcze sobie zobaczę, bo na dziewięćdziesiąt procent obstawiam, że to będzie Source.
Skorzystał ze sprawdzonego rozwiązania. Tak. Dobra, ile ten pick-up, bo tak się nazywa ten plecak, rozumiem?
Yy, tak, pick-up kosztuje dwieście dwadzieścia złotych już z bukłakiem. No to sam bukłak Source, o ile to jest Source, kosztuje sto dwadzieścia złotych, więc mega cena.
Tak. Yy, pojemność tego wynalazku? Jednak...
Yy, piętnaście litrów.
A plec, yy, bukłak to dwa litry.
dwa litry. No.
dwa litry. No czyli taki na taką solidną trasę, taki trail w góry na cały dzień, z jedzeniem, zapasową kurtką, yy, czymś takim.
Tak. Nie, wykonane to jest naprawdę całkiem spoko. Nie ma do czego się przyczepić.
Fajny materiał. Jeszcze tutaj mamy znowu wentylowane plecki, yy, nie są wentylowane szelki.
Duży postęp.
To niektórzy na to zwracają uwagę. I trzeba pomyśleć, że one są takie, jest siatka, e, są wentylowane, proszę cię, no to cofam, yy, odszczekuję.
Nie, też są, zobacz, od spodu, no. Są.
Natomiast yy, tak, no właśnie trochę to dziwne jest, ale
Tylko tu są zabudowane. <laughs> Trochę, trochę odstaje od skóry na pewno, ale
natomiast yy, uważać z cienką koszulką, bo taki dość chropowaty materiał. Może to być nie, nie do końca przyjemne. Na bardzo, bardzo cienką koszulkę, ale na bluzę, kurtkę, normalną bluzę nie będzie, myślę, że problemu.
no. Sądzę, że trzeba to mierzyć organoleptycznie, czyli zobaczyć, czy, czy obciera i czy jest wygodnie.
Najlepiej. A tu jeszcze są kieszonki z przodu, na co też, żeby nie było na jakiegoś batona, klucze, coś podręcznego.
Tak, na kartę kredytową. Idę zobaczyć na te bukłaki z Source'a, bo jest strasznie ciekawe.
Są dwie. Michał idzie zobaczyć na bukłaki z Source'a. A jest regulacja też yy, zapięcia. No i tutaj mamy dwa pasy, czyli pas lędźwiowy i biodrowy. W tamtym poprzednim plecaku był tylko jeden pas lędźwiowy, jak to ładnie mówią.
Hmm.
Nie, jednak są inne.
Czyli jednak to może nie być Source.
Jednak to może nie być Source.
Temat trudny do sprawdzenia, bo Kross tego nie podaje, więc staraliśmy się wykroczyć poza typową recenzję. Niestety jest to troszeczkę niesprawdzalne.
Chcieliśmy coś poczarować, ale nie wyszło.
Tak. Cóż, plecaki już widzicie, widzieliście, znacie, wiecie czego się spodziewać dokładnie. To zoba!
Tak jest.